Siema wszystkim, z tej strony Magic Lucas, po mojej lewej stronie, a po mojej prawej magia.
D A C K. Kocorelo.
Temat magia. Więc na początku przywiozłem ze sobą trzy kubeczki. Słuchaj, weź może tą wodę, co jest tutaj w tym czwartym i przelej ją do drugiego kubeczka, jak możesz. Całą. Dobra, teraz z tego białego do tego drugiego, jak możesz. I teraz z tych dwóch do ostatniego. Weź teraz chuchnij na te trzy kubeczki. Ale nie pluj na nie, tylko chuchnij delikatnie.
Dobra, dobra, wytrzyj.
Dobra, wystaw dłoń teraz. I teraz spróbuję ci tą wodę wlać, nie? Ale nie mam już co, już nie ma tej wody, nie? Wyparowała, nie? No dobra.
Co to jest jakiś?
<laughs> Dobra, lecimy dalej z tematem. Mm. Przy, przy, e, przywiozłem ze sobą całą białą talię kart, nie? Z jednej i z drugiej strony. Ale jedna karta w tej talii jest inna, nie? I to jest król. Król, trefl, tak zwany żołędź. Teraz bardzo cię proszę, może ty wystaw rękę jak możesz. Słuchaj, za pomocą chuchnięcia, weź tak prosto jak możesz. Zobacz, każda karta teraz była biała, a zamieniła się w kolorową, nie? I tak możemy jechać z tematem, ale to nie wszystko, nie?
Dobra baja.
Każda karta była biała i teraz jest z drugiej strony też czerwona, nie?
No dokładnie.
Możemy sobie wjechać.
Nie no, faktycznie. Jakby cała biała talia była.
Ale dobra, teraz, żeby z powrotem wróciła do rzeczywistości, zsuwamy tylko króla. Weź mi chuchnij, jak możesz. No i teraz tak chuchnęłeś niefortunnie, że znowu karty są białe, nie? <laughs>
Pokaż.
<laughs> Dobra. Nie no.
Słuchaj, wiedziałeś o tym, że na przykład dam ci, nie wiem, jopka i asa, nie? Na takim przykładzie.
No.
Widać dobrze te dwie karty?
Mhm, mogę.
Słuchaj, wiedziałeś o tym, że as będzie lżejszy niż jopek? Lżejsza jest karta, nie? Wiesz dlaczego? Bo mniej atramentu jest zużytego na tej karcie, zobacz.
Dlaczego?
Dlatego jest trochę cięższa. Na innej, na innym przykładzie ci pokażę. Na przykład ósemka będzie cięższa niż szóstka, bo ma więcej atramentu, nie? Więcej jest po prostu materiału, nie na karcie. I teraz przykładowo trzy pierwsze karty sprawdzę i ci dam do dłoni. Wystaw tak dłoń jak możesz. Pierwszą z kart, jaką ci dam, to jest na przykład trójka, nie? Trójka powinna być taka lekka. Czujesz mniej więcej jej, jej wagę? Jest lekka czy nie?
Lekka, no.
Dobra, to była trójka, nie? Druga z kart, jak, jaką ci dam, to szóstka. No, czy, czy powinna być troszeczkę lżej, lżejsza? Czy cięższa?
Cięższa. <laughs>
Cięższa, no. Jest cięższa?
Jest trochę cięższa, no.
Dobra. I trzecia karta, jak, <laughs> jaka jest, to jest dyszka, nie?
Albo się tak dobrze ojarałem. <laughs>
Dyszka powinna być no już bardzo ciężka. Je, czy, cięższa jest, czy nie?
No, jest lekka, ale jest cięższa niż szóstka.
Lekka? <laughs> To I teraz chwila prawdy, nie? Ostatnia z kart to jest ósemka. Ósemka powinna być taka, no już ci powiem, jak na ósemkę przystało.
Czyli tak między szóstką a dychą.
<laughs> No i jaka jest, powiedz mi?
No.
Czujesz jej wagę? A weź teraz na nią kuchni, a nie obracaj kuchni, nie?
Taka jest.
To jest za, za pomocą tego, że chuchnęłeś, ten cały atrament, co na tej karcie był, się rozpuszcza, nie? A jak atrament na karcie się rozpuszcza, to na karcie już nie ma nic.
Mhm.
Odwróć tą kartę i ją pokaż do kamery, nie?
Kurwa, ty.
<laughs> O stary. No nie. Dobre. <laughs> Nie no, to jest magii, nie? Bez kitu.
Rozdzielę ją na ileś tam części, nie wiem na ile. I mam drucika, nie?
No.
Zwykły drucik i zapalniczkę. I teraz na przykład zbieram te karty. Wszystkie po kolei. Będę jechał teraz kartami. Powiedz w którymś momencie stop, nie?
Mhm. Stop.
Jesteś pewny tutaj?
Tak.
Słuchaj, zapam- zap- zapamiętaj tą kartę, co ją teraz powiedziałaś przy niej stop, nie?
Ostatecznie. Pamiętam.
Nie mów mi o tej karcie. Potasuj karty tylko, nie? Biorę tego drucika, co jest. Jak odłożysz karty, to przyłożę go ty tylko do tej talii kart, nie? I zobacz, co się dzieje, nie? Weź trzymaj tak zapalniczkę odpaloną cały czas.
Myślę, że kartę, którą wybrałeś, to łatwo policzyć, to na pewno była karta z sercem. Akurat łatwo są trzy serca, to myślę, że to jest trójka czerwo, nie? Karta, którą wybrałeś. Tak mnie po prostu e, no intuicja nakierowuje po przeliczeniu tych trzech serc.
<laughs> No taka była, no. Dobra. I rękawy miał podwinięte, no.
<laughs> Rękawy były, no, dokładnie.
Trzy serca, tak?
Dobra, teraz zrobimy sztuczkę taką znienacka. Spróbuję zapisać, e, zanim w ogóle wezmę karty, spróbuję za, e, zapisać przepowiednię. Schowasz ją do kieszeni i zrobimy sztuczkę z kartami, dobra? Mam kartkę, zapiszę coś na tej e, przepowiedniej, co sobie teraz myślisz.
No dobra.
Nie podgląduj.
Nie, nie podgląda, spokojnie.
Zamknij oczy sobie. <laughs>
Ściąga.
Dobra, napisałem przepowiednią jakąś tam, nie?
No.
Teraz ci tą przepowiednią e, zakleję i chcę, żebyś ją e, schował do kieszeni, nie? Tam go bardzo głęboko, żeby ci się nie zgubiła. I przechodzimy do talii kart. Słuchaj, mam talię kart. Na ile, na ile kubek ją rozłożyć? Powiedz, na ile chciałbyś.
A, osiem.
Dobra, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem. I teraz zbieramy te kubki. Mm, po kolei. Siódemeczka. I teraz będę jechał tak kartami, nie? Powiedz w którymś momencie stop.
Stop.
Jesteś pewny tutaj?
No.
Słuchaj, to jest twoja karta. Weź tą kartę sobie zapamiętaj.
Mogę ją schować? <laughs> Dobra, pamiętam.
No możesz skitrać, no.
No dawaj, skitram.
Tylko tak, żebym ja nie widział.
No dobra.
No to dawaj, dyskretnie.
Czekaj, ale ja wyjdę do innego pomieszczenia. Albo dobra, skitram go tutaj i będzie bezpiecznie.
No. I słuchaj. Teraz zobacz, co ja zrobię, nie? Biorę z tej talii kart coś i się ciebie pytam. Widzisz teraz tą kartę?
Nie.
Nie? No to zobacz. Za pomocą twoich wnętrz, uczuć, odzwierciedlę twoje wnętrze i myślę, że karta, którą wybrałeś, tak mnie intuicja nakierowuje, to jest as czerwo, nie?
No.
Ale zanim w ogóle rozpoczęliśmy, to była twoja karta? As czerwo?
No, to była tamta, no.
Weź ją, weź ją wystaw teraz na ten.
Czekaj, czekaj, o.
Ale zanim w ogóle rozpoczęliśmy e, trik z, e, z talią kart, napisałem coś w przepowiedni.
A, czerwo.
Mógłbyś teraz odczytać przepowiednią, co tam napisałem na tej karteczce różowej?
<laughs>
<laughs>
Twoja karta to as czerwo.
Nie no, grubo. To zapewne już na twoją płytę. <laughs> Jak ma takie przepowiednie.
Dobra, lecimy dalej. Jeszcze zrobimy sztuczkę. Mam tutaj całą talię kart. Wyciągnij pie wyciągnę pierwszą i ostatnią talię ka e, kartę.
Mhm.
Jest nią dziesiątka jaka?
No, żołądź.
Żołądź i król.
Dzwonek.
Król dzwonek. Teraz króla wsadzimy do góry. A znaczy dziesiątkę wsadziłem do góry, a króla wsadzimy na dół. Teraz dostaniesz magiczny marker. Weź zaczaruj teraz tą talię kart.
To nie jest magiczny marker, to jest zwykły marker.
<laughs> I teraz, <laughs> teraz karty wyparowały.
Nie no, ale od góry są.
I teraz, żeby się, żeby je z powrotem wszystkie wziąć, wkładamy kartę do przodu, ostatnią do tyłu. No i wyciągamy wszystkie karty. Wszystkie te karty są w talii, nie? Taki patent, jak na przykład z dwudziestu euro zrobić bardzo dużo pieniędzy, nie? Inny banknot wyczaruje, nie? Mam przy sobie dwadzieścia euro i te dwadzieścia euro teraz będę składał w kostkę, nie? Składam je w kostkę, bardzo równe, to jest ważne. I teraz za pomocą twojego pstryknięcia, za pomocą twojego pstryknięcia palcem pojawia się
Pięć dyszek.
pięćdziesiąt euro na przykład, nie?
Ja myślałem, że jakoś dużo, że zrobisz milion euro.
I teraz... Bez przesady, nie?
Chyba kupię.
Soli jak możesz do dłoni. Do dłoni. No. No weź tak do góry, podnieś, podnieś, dobra, starczy. Dobra.
No.
I teraz biorę magiczną rękę i nie ma soli, nie? Ale to jest, co jest najlepsze? Teraz ta sól będzie sama spadała, nie? Mam trzy balony, liczę za każdym razem do trzech i ty starasz się generalnie strzelić mi w jeden balon. Raz, dwa, do trzech mówię.
No to do trzech.
Dobra, druga próba. Raz, dwa.
O! <laughs>
Ostatnia szansa, nie? Ostatni balon, weź się wczuj.
No.
I generalnie raz, <laughs> dwa. No prawie nie strzeliłem.
Ta szklupa i tak nie działa.
Ale dobra, ty stań jeszcze, stań jeszcze przy tej ścianie.
Uh.
Słuchaj, balony poszły na marne, ale sprawdzimy, czy masz dobry cel, nie? Mam tutaj talię kart i będę jechał teraz tą kar- talią kart, nie?
No.
Powiedz mi stop w pewnym momencie.
To.
Zapamiętaj tą kartę, nie? Jaka to jest karta?
Już ją kiedyś widziałem.
Tak, gdzie?
<laughs> U Magika Lukasa. <laughs>
Ale dobra, nie? I słuchaj, karty odkładam teraz. I bardzo cię proszę, ustaw centralnie ten pistolet i w białą, i w, bal, w białą kropkę, nie?
No. Centralnie w centrum?
Ja liczę do trzech, nie?
A tu? No.
Raz, dwa.
W dziesiątkę. I to pistoletem, który nie działa.
No i karta przeczytana przez ciebie jest, nie?
<laughs>